Monika z zespołu OBRASQi została znaleziona martwa swoim psem. Przejmująco śpiewała, nie czuję nic. Monika Dejk-Ćwikła nie żyje. 33-letnia wokalistka zespołu OBRASQi z Kartuz, Woj. Pomorskie, we wtorek 13 grudnia wyszła na spacer z psem i wszelki ślad po niej zaginął. W czwartek 15 grudnia w Jeziorze Klasztornym znaleziono ciało artystki. W wodzie znajdowały się także zwłoki jej psa. Monika Dejk-Ćwikła pozostawiła po sobie przejmujące utwory, które w obliczu dzisiejszej tragedii nabierają nowego wymiaru. Monika wyszła we wtorek ze swojego mieszkania na spacer z psem, biszkoptowym labradorem i zaginęła. Zaniepokojona rodzina 33-latki zawiadomiła policję, poszukiwali jej także przyjaciele i fani w mediach społecznościowych. W czwartek 15 grudnia w Jeziorze Klasztornym dokonano makabrycznego odkrycia. W wodzie znaleziono ciało 33-latki, a także zwłoki jej psa. Wszystko wskazuje na to, że ciało należy do zaginionej 33-latki. W jeziorze znaleziono także zwłoki jej psa, biszkoptowego labradora, przekazała Faktowi prok. Grażyna Wawryniuk z Prokuratury Okręgowej w Gdańsku. Tragiczną informację potwierdził także mąż kobiety oraz Kaszubska Grupa Poszukiwawczo-Ratownicza. Okoliczności śmierci kobiety są wciąż badane. Niewykluczone, że mogło dojść do tragicznego wypadku. Wokalistka mogła ratować swojego psa, który wpadł do wody, ale mogło też być na odwrót. Na razie wiadomo tylko tyle, że i kobieta, i jej pies zginęli w tym samym miejscu. Monika Dejk-Ćwikła była wokalistką zespołu OBRASQi, którego muzykę zaliczano do nurtu z pogranicza indie drum pop rocka. Grupa działa od kwietnia 2019 roku. Ich debiut płytowy z 2021 roku Do powiedzenia uznany został przez wielu dziennikarzy muzycznych za płytę debiut roku. A miesięcznik Teraz Rock umieścił album na 4 miejscu w zestawieniu Nadziei 2021 polskiej muzyki. Zespół OBRASQi był finalistą muzycznego odkrycia roku Metropolii, został też uhonorowany statuetką Music Life PL Awards w kategorii Nowa Muzyka. W 2021 roku grupa zakwalifikowała się do programu Tak brzmi miasto, w tym czasie występowała także m.in. w muzycznym studio Polskiego Radia imienia Agnieszki Osieckiej, czy festiwalu Inorock. 22 września 2022 roku Rock wydali kolejny album, pod tytułem Szepty ciszy. W tym roku muzycy OBRASQi byli też gościem specjalnym na jubileuszowej trasie zespołu Riverside. A Radio 357 umieściło Do powiedzenia w zestawie LP21, najważniejszych polskich utworów XXI wieku.
Trio tworzyli Monika Dejk-Ćwikła, śpiew, teksty, Artur Wolski, gitary, klawisze oraz Jarek Bielawski, perkusja. Muzyka zespołu OBRASQi to delikatne, elektroniczne pop brzmienia, którym ton nadawał charakterystyczny, delikatny głos wokalistki, Moniki Dejk-Ćwikły. To liryczne i nostalgiczne utwory, nawiązujące brzmieniem do art rocka lat 70., w których niebanalną rolę odgrywają teksty. A te w świetle tragedii wokalistki nabierają dziś szczególnie przejmującego znaczenia. Wiele w nich mówi o bólu, cierpieniu, samotności, a przede wszystkim o widmie nadchodzącego nieuchronnie końca. Z talii znaczonych kart znaczonym wyciągam dni czas przestrzeń znam wyciągam barwę pochłaniam ją nie widząc nic nie czując nic śpiewała Monika w utworze Nie czując nic. Obiecaj, że nie opuścisz mnie nie zawrócisz czując ból, będę patrzeć w słońce obiecaj, że nie obchodzi cię już cały blask obiecaj, że nie dopuścisz, by dogonił mnie ktoś utwór obiecaj. Oczy czarne widzę już przychodzą oczy czarne wokół, obok czuję zapach, czuję bligorycz duszy czarne widzę ogarniają wokół czarne dusze we mnie rozszarpują ciało, nie ma mnie utwór cień. Odpływam w dal nie znajdziesz mnie już tam odpływam tam gdzie jeszcze nikt nie leczył ran zapomnij mnie utwór Charon. Szczególnie przejmującą wymowę utwór Mój grudzień. Znowu mój grudzień chłodny wiatr przegania sny znowu żegnam grudzień plącze dzień i noc znowu nasz grudzień pisze niewidzialny list znowu żegnam grudzień zamykam kolejne drzwi brzmią słowa piosenki. Tym razem grudzień pożegnał panią Monikę jak napisała jedna z fanek na oficjalnym profilu zespołu na Facebooku. Zobacz również. W jeziorze w Kartuzach znaleziono ciało. To zaginiona wokalistka zespołu OBRASQi. W wodzie były też zwłoki jej psa. Zaginęła kobieta. Od 2 tygodni nie wiedzą, co się z nią stało. Tajemnicze zaginięcie 19-letniej zakonnicy. Wiadomo, co się z nią stało.